Siemaneczko, z tej strony Ineczek MSP. A dzisiaj zrobimy legal włama osobie MSP Kotek 1237. Gratuluję. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania, zostawcie łapencję w górę oraz subiczka na kanał. To jest mega motywujące. No więc pierwsze co zrobię, to otworzę tutaj te wszystkie prezenciory. Wiecie, mogą być to zawsze jakieś unikaty. Wiecie, mi się wydaje, o co chodzi. Jest tego dosyć sporo. Zobaczymy, co tutaj jest. Jeszcze zwykłe prezenciki. Dziękuję, dziękuję. To widzę, są zwykłe prezenciory. No, zawsze coś będziemy mogli z czegoś zrobić tutaj look. A nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Dobra, ja już zmieniłem status. Bardzo kreatywny status jest. Widzimy się za chwilkę, gdy uzbieram co najmniej 2000 starcoinsów. Poszło. Dobra, uzbierałem tej osobie 1175 starcoinsów. Kupiłem skórę za 300 starcoins, więc już mam 875 starcoinsów. Teraz zrobię looka, ale to już będzie z mojej listy życzeń. Dokładnie. To będzie taka bluzeczka, takie spodenki, takie piękne rajstopki, takie buciki, takie włoski, takie włoski. I tak ten luczek będzie się prezentować. Oczywiście dodam go do listy. Oczywiście wszystko jej tak kupię. Bo legal włam to jednak legal włam. Jeszcze jej wbiję może jeden levelik. Tak luczek się będzie prezentował. Myślę, że nie najgorzej, mogło być gorzej. I teraz jeszcze muszę wydać troszkę starcoinsów na klinikę piękna, bo te oczy mnie tak drażnią po prostu. Ale spokojnie, takie oczy, które mi się podobają, to mają chyba kosztują 300 starcoins, jakoś tak. Aha, one są dla VIPa. Kochani, taki jest zamiennik. Wydam cały hajścik na to, no ale ja robię legal włama, wbiję ci jeszcze level, więc no kupię to. No i o wiele ładnie wygląda, tylko jeszcze ci zmienię tutaj to, usunę ci to różowiutkie. Teraz wyglądasz tak ładnie.
Usunę wyglądać gitesowo moim zdaniem. Następnie wbiję ci levelik, dobra. Idą tutaj rzeczy. No dobra. Jest tego troszkę, ci powiem. <laughs> O kurde, masz tylko początek levelika, ale zawsze coś. Brakuje ci do levela, dokładnie ci powiem. 227 fejmu. Postaram ci to jeszcze wbić. Zostawiłem ci takiego inka fajnego w zamian, że nie wbiję ci tego levela. Klikamy OK. Ostatnia rzecz, którą ci zrobię, to myślę, że zrobię ci takiego arta, że byłem na to na twoim koncie, to myślę, że będzie fajne wspomnienie z twojego całego historii MSP. Zapamiętasz mnie, myślę, że trochę. Ekhem. Tak się prezentuje arcik. Jeżeli wbiłem level o 19, to wam zrobię wtedy, tutaj będziecie mieli screena. A jeżeli byście chcieli takiego mieć legal włama, gdzie wbijam jej jeden level, zmieniam looka i daję jakieś dripki, inki itd. Zaledwie trzeba dodać tylko coś, jakiś unot level, włoski, spodnie, oprócz butów. Lub gdy wejdziesz na live, masz cennik, ile takie promko kosztuje. Ja się z wami żegnam, zostawcie suba na kanał, łapencję w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków. I również, sorry, że tak was naciągam, ale bardzo bym wam chciał poprosić, żebyście zgłosili tą osobę, tak jak ja tutaj robię, za oszukiwanie, bo no tak ona to robi. I oczywiście o napisanie, że jest oszustem, po prostu żebyście tam trochę zaspamili, tak jak ja na przykład, żeby każdy się o niej dowiedział, że to jest oszust, a nie jakiś uczciwy człowiek, bo to nie należy do uczciwego człowieka. Na MSP oczywiście. No ja się z wami żegnam. Zostawcie jeszcze raz, mówię, suba na kanał. A i jeszcze jedno ogłoszonko. Jak widzicie, pousuwałem wielu, wielu znajomych. Oczywiście powody były lagi. Więc szybko, szybko zejdź na MSP i sprawdź, czy przypadkiem ciebie nie wywaliłem. Bo nie patrzyłem, na kogo wywalam. A jednak chciałbym, żeby moi widzowie byli w moich najkach. Ja się z wami żegnam. No i papatki.